Chorzów. Odra wcześniej wygrała w ten właśnie sposób z Wisłą Kraków. I już losowanie się odbyło. Idzie to teraz w tempie błyskawicznym. Proszę Państwa, rozstrzygają się ostatnie notki finału w rzucie karnym. W bramce zespołu Odry Wodzisław Dariusz Kłoda, naprzeciwko niego Sławomir Wojciechowski.
Gramy. Rzuty karne wyłonią zwycięzcę tego turnieju. Sławomir Wojciechowski strzela pierwszy, uderzył jak z armaty, ale w bandę obok bramki.
Strzał niecelny, a więc po jednym rzucie karnym wykonywanym przez GKS na razie bez bramek. A oto przy piłce kapitan drużyny Odry Wodzisław z numerem 7 na koszulce Ryszard Wieczorek.
Teraz do bramki zmierza Mariusz Luncik, a Ryszard Wieczorek będzie wykonawcą rzutu karnego. Widzowie na stojąco obserwują ten ostatni fragment turnieju. Wieczorek strzela pewnie i Odra Wodzisław obejmuje prowadzenie 1-0.
Piłka w siatce po pierwszej serii rzutów karnych. Odra Wodzisław prowadzi z GKS-em Katowice 1-0.
Ale strzela się 5 rzutów karnych.
Piłkę na 9. metrze ustawił Adam Kucz.
Także rozstrzygnięcia jeszcze nie mamy. Dariusz Kłoda w bramce, Adam Kucz ustawia piłkę w odległości 9 metrów od bramki, która ma wysokość 2 metrów, szerokość 5. Kucz bardzo pewnie wykorzystuje rzut karny.
Strzał celny 1-1. Strzelają piłkarze Odry Wodzisław.
1-1, ale strzela jeszcze w tej serii zawodnik Odry Wodzisław.
Numer 6 na koszulce, dwie bramki w trzech seriach spotkań Paweł Sibik.
Paweł Sibik podchodzi do piłki. I 2-1 prowadzi Odra Wodzisław.
Mariusz Luncik pokonany po raz drugi. Wynik spotkania po dwóch seriach rzutów karnych 2-1 dla Odry Wodzisław.
Tomasz Moskal z GKS-u Katowice.
Strzela Tomasz Moskal.
Bramkarz musi stać na linii. I 2-2. Z wyjątkiem tego pierwszego niecelnego strzału Wojciechowskiego, jak na razie wszyscy zawodnicy pewnie wykorzystują jedenastki.
Piłka w siatce, wynik spotkania 2-2. A przed szansą zdobycia kolejnej bramki stanie napastnik Odry Wodzisław, numer 10 na koszulce Bogdan Prusek.
Powiedziałem siłą przyzwyczajenia jedenastki, a jest to strzał z odległości 9 metrów. Bogdan Prusek, w bramce Mariusz Luncik. I Luncik tym razem obronił.
Mariusz Luncik łapie piłkę i praktycznie zaczynamy wszystko od nowa. Trzy serie za nami, wynik spotkania 2-2. Przy piłce z numerem 13 na koszulce Marcin Polasz.
2-2 po trzech seriach rzutów karnych Marcin Polasz. I katowiczanie prowadzą 3-2.
Strzał celny, Dariusz Kłoda pokonany 3-2, prowadzi w tej chwili GKS Katowice.
Ale w tej kolejce strzelać jeszcze będzie Arkadiusz Bałuszyński.
Mariusz Luncik w bramce, przy piłce Arkadiusz Bałuszyński.
I 3-3.
I nadal wynik nierozstrzygnięty. 4 serie rzutów karnych za nami, 3-3.
Ostatnia seria rzutów karnych.
Ostatnie rzuty karne będą wykonywali w zespole GKS-u Katowice. Do piłki podchodzi Paweł Pęczak.
Paweł Pęczak strzela. Bardzo silnie, płasko, dokładnie uderzył i katowiczanie prowadzą 4-3.
Piłka w siatce. Piotr Brzoza w półfinale trafił, jak będzie tym razem.
I Brzoza musi teraz wykorzystać rzut karny, aby wodzisławianie nie stracili szansy na zdobycie pucharu EB.
Jeżeli będzie bramka, gramy dalej.
Bardzo lekko, w sposób sygnalizowany strzela Piotr Brzoza, Mariusz Luncik broni i oto GKS Katowice wygrywa w turnieju redakcji katowickiego sportu o puchar EB.
Proszę Państwa, Mariusz Luncik złapał piłkę i GKS Katowice w czwartym swym starcie w turnieju EB Sport Cup odbiera główną nagrodę, puchar oraz 220 milionów złotych.
Niespotykane emocje w katowickim Spodku.
Wielkie brawa, gratulacje dla piłkarzy GKS-u Katowice, najlepszej drużyny czwartego turnieju EB Sport Cup.
Obydwa półfinały wyłoniły zwycięzców rzutami karnymi. Także triumfatora całej imprezy wyłoniły rzuty karne.
Bardzo prosimy kibiców o powrót na miejsca. Chyba wszyscy jesteśmy już zmęczeni tym dniem, atmosferą Spodku.
GKS Katowice w hali spisuje się bardzo dobrze. Przed tygodniem wygrał turniej w Chorzowie, a teraz turniej w Katowicach.
Kończmy to naprawdę we wspaniałej sportowej atmosferze. Za moment uroczyste wręczenie
To wszystko z hali w katowickim Spodku. Mówił Andrzej Zydorowicz.
nagród.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Kibice GKS-u Katowice proszeni są o pozostanie na swoich miejscach. Wasi ulubieni.